Siemanko, z tej strony Cristoferekk, Cristoferekk. Dzisiaj pokazuję wam znowu sklep. Dzisiaj będzie drugi jeszcze live. Tak wygląda sklep. Skin tak wygląda. Plus jeszcze plecaczek do niego. Dobra. Zaraz wrócę do kolejnego skina. Jedna sprawa. Dobra, już jestem. Mm, mam trochę katar dzisiaj. Tak wygląda sklep. Jeśli coś robię przy pokazywaniu sklepu, proszę mi pisać w komentarzach. Dobra. Szpony. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, <clears throat> trzy. Jeszcze dajmy jakieś cztery. To jest w ogóle wszystko klan Sokoła, co nie? Ten kilof też był z klanu Sokoła, to też jest z klanu Sokoła, dobra. Lecimy. No, te skiny to już były, co nie pamiętamy. Z wczoraj, to lotnia. Jedynie tego możemy nie pamiętać. Zamach narzędziem trzy razy, raz, dwa, trzy. Nieczysta gra. Komando cieni. Słaby skin, nie polecam. Przynajmniej mi się nie podoba. Jest za drogi, za brzydki. Marino. Jak się lata z gówna, to można go sobie kupić.
Dziś, jeśli komuś coś kupić z dzisiejszego sklepu, niech pisze nick i produkt. Co nie? O, i jeszcze plecak, Boże, bym wam nie pokazał plecaka. Tu bidon, tu kanapka. Nie wiem, co na ta Wiktoria S K B sobie myśli, ale... Ale, ale ja teraz nagrałem sklep. A, bo ona nie wie, że ja nagrałem sklep, Boże. Dobra, raz, dwa, trzy. Dobra. Eee, bandaż sobie weźmiemy z model. Boże, Kastariakus, wszyscy mnie zapraszają. O co wam chodzi? Jakiś debila dzisiaj. Ty, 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 ty. Ty, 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 ty. Słaby jest ten taniec. Ogólnie taki dla dzieciaków. Najśmieszniejsza do tego tańcu jest muzycz-, muzyczka. Dobra. Tak wygląda dzisiejszy sklep tego nietoperek, tego nietoperka też wam pokazywałem. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zostawcie suba, łapkę w górę. I cóż. Do zobaczenia. Cześć.